Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Z wielką radością witam na rynku każde piwo bezalkoholowe, a szczególnie jeżeli jest to coś ciekawszego niż po prostu jasny lager, czy odpowiednik jasnego lagera. Wobec czego jak zobaczyłem, że książęce pszeniczne się pojawiło, no to z zainteresowaniem sięgnąłem po to piwo. I się zdziwiłem, dlatego że to jest książęce złote pszeniczne, a nie książęce Weizen. I mamy tutaj uczciwie napisane pszeniczny lager. Czyli ten taki potworek w wykonaniu kompanii piwowarskiej, który co prawda przypał, bo kiedyś tam wygrał w wielkim teście pszeniczniaków u mnie, ślepym. Czy zajął trzecie miejsce? Nie, chyba nie wygrał. Mam nadzieję, że nie wygrał. No w każdym razie siara była. W każdym razie to było w miarę niezłe piwo, ale nie był to Weizen. A moim zdaniem brakuje Weizenów bezalkoholowych. Tym, czego zawsze zazdrościłem Niemcom, to tego, że mają świetne... Tak, jak bywałem w Niemczech, to miałem okazję kupować i pić świetne Weizeny bezalkoholowe. Na przykład Erdinger był niezły, no ale aczkolwiek po tym, co ostatnio wypiłem w postaci Paulanera 00, no to trochę zmieniłem zdanie. Paulaner 00 to było dno totalne. Nie wiem, jak ktoś w ogóle, kto mógł, komu mogło przyjść do głowy wypuścić taki produkt. Więc to mnie zdewastowało. Ale pamiętam, Franziskaner chyba bezalkoholowy też był dobry. No w każdym razie, u nas takim bardzo dobrym pszenicznym bezalkoholowym była Łomża, znaczy była, może jest, Łomża pszeniczne 00. Natomiast ktoś mi pisał w komentarzach, że już jej nie ma, że jest tylko w wersji z sokiem grejpfrutowym. No i to by była wielka szkoda, bo to było naprawdę bardzo dobre piwo. Miało wyraźne cechy piwa pszenicznego, czyli banany, goździki, nie było puste. Naprawdę to było świetne piwo pszeniczne bezalkoholowe. Tutaj już na wstępie jestem rozczarowany, no bo to nie będzie pszeniczne z bananami i goździkami. Co tu w ogóle mamy napisane? Mamy napisane, że ekstrakt 6,2, alkohol 0,0, czyli prawdopodobnie piwo jest dealkoholizowane, ale być może połączono tutaj te dwie metody, dealkoholizację i na przykład zatrzymanie fermentacji, żeby miało troszkę więcej ciała. Wartość energetyczna to jest 22 kilokalorie, czyli całe piwo ma 110 kalorii. No i to nie jest tak źle, znaczy to jest tak okej.
W tym cukry 3,4, węglowodany 6,1, czyli widać, że to jest jednak też oprócz dealkoholizacji jest tutaj metoda zatrzymanej fermentacji, czyli tak jak robią to browary kraftowe, czyli zafermentowano, spasteryzowano i prawdopodobnie dealkoholizowano, albo nawet nie, tylko oparli się na tym, że tutaj, że mają poniżej 0,1% zawartość alkoholu i wtedy mogą pisać 0,0, bo oni nie napisali 0,00, tylko 0,0. Czyli jeżeli jest 0,09, czyli poniżej 0,1%, mieli prawo tak napisać. Nawet nie wiem, czy nie mieli prawa tak napisać, jak jest poniżej 0,5%. W każdym razie jest to piwo książęce pszeniczne bezalkoholowe, to delikatnie goryczkowe piwo o lekkim i subtelnym smaku. Nic nam to nie mówi. Pszenica nadaje piwu zbożowych aromatów, trochę strach, i treściwej konsystencji, a lekki kwaskowy smak gwarantuje orzeźwienie. Orzeźwiające zbożowe nuty i owocowa pełnia smaku, drób, sałaty i ryby polecane. Wyjąć z lodówki 5 minut przed spożyciem. Szanuję za te chociaż 5 minut, zwłaszcza że to jest pszeniczne. Pszeniczne powinno się pić zimne, więc... Składniki: woda, słód pszeniczny 51%, jęczmienny 49%, wyciąg z chmielu, aromaty naturalne. Wyciąg z chmielu, czyli ekstrakt chmielowy, jak sądzę. Aromaty naturalne, czyli <laughs> poszli troszkę na skróty. Z drugiej strony nie boli mnie to aż tak bardzo. To znaczy, jakby tu dodali aromatów banana i goździka, przymknąłbym na to oczy. Tak jak przymykam oczy na Okocim 00, który jest z aromatami. Generalnie rzecz biorąc, ładne opakowanie. Musiałbym zobaczyć, jakie jest książęce zwykłe. Czy trochę nie za mało jest tutaj wyeksponowane, że ono jest bezalkoholowe. Czy się przypadkiem nie można naciąć? Dziwi tutaj 18+, skoro piwo jest bezalkoholowe, no ale u nas jest taka fobia, że o nie, nie, o nie, bo rozpijanie młodzieży. To jest absurd moim zdaniem totalny. Piwo bezalkoholowe jest dużo zdrowsze niż napoje słodzone cukrem. Czy energetyki, czy nawet, jeżeli nie jesteś sportowcem, napoje izotoniczne, nie? Które ci dostarczają od cholery cukru. Dobra, butelka zwrotna, to ważne. Kapsel firmowy książęce, pewnie taki sam jak na alkoholowej wersji, piwne style świata. Okej. O, jest goździk, dowalili aromatów. Nie no, jest goździk, ale goździk, może trochę guma balonowa. Nie no, nie będę narzekał, naprawdę, nie będę tego krytykował. To jest koncern, może se koncernowe metody robić. Jeżeli to się broni smakiem, to I tak są mega uczciwi, bo napisali, że to jest pszeniczny lager. A aromaty są typowe dla Weizena. Nie no, ewidentnie jest goździk lub guma balonowa, albo i guma balonowa. Jest też taka kwaskowa nuta w aromacie. No, prezentuje się dobrze, tak? Znaczy równomiernie zmętnione, obfita czapa piany. No, nie ma się co czepiać. Spróbujmy jak w smaku. Dosyć gładkie i takie trochę śliskie. Bo paradoks polega na tym, że w normalnym Weizenie to cukrów resztkowych powinno być na poziomie 2. 2 stopnie Ballinga, około 2 gramy tam cukrów resztkowych, tam jakichś węglowodanów, tam dekstryn, nie? Tu mamy aż 6. I porównując to do Weizena jako Weizena, moim zdaniem za dużo. Ale patrząc na to, jakie są preferencje Polaków odnośnie pszenic, czyli ma być słodka bananowa, no to pewnie to jest słuszne. Nie jest to złe. Nie jest też jakieś zarąbiście dobre, tak? Nie jest to jakieś genialne piwo, ale nie jest złe. Jest gładkie, treściwe, aż bym powiedział, że kojarzące się z piwem żytnim. Właśnie ta śliskość taka, ten to właśnie kojarzy się z piwem żytnim, z taką gęstością. Na pewno nie jest puste, no może troszeczkę zbożowe, ale nie jest brzeczkowe jakoś ohydnie. Jest bananowe od tych aromatów, przepraszam, goździka, a banan może i też jest. Tak, taki banan no jest. Taki nie za mocno dojrzały. Bardzo ładny lacing. <laughs> Powiem tak. Rozumiem, co chcieli osiągnąć i to osiągnęli. Nie jest to do końca moim zdaniem zgodne z Weizenem, ale sami nie napisali na tym, że to jest Weizen.
Nie sądzę, żeby to było piwo, po które bym sięgał jako pierwszy wybór, ale jakby nic innego nie było, a miałbym ochotę na bezalkoholowe piwo, to myślę, że bym wypił. Myślę, że bym wypił bez jakiegoś wielkiego bólu. No cóż, no dobrze, że kombinują. Dobrze, że kombinują. Na pewno jest to ciekawsze niż Lech Free. Więc no, idźmy tą drogą. Może jakieś fajne ciemne by zrobili. Aż się prosi. U nas poza tym jednym piwem 100 Out, no i teraz potem zrobił Unplugged Oatmeal Stouta Trzech Kumpli, no to nie ma ciemnych piw bezalkoholowych. Taki paradoks, bo no i Karmi oczywiście, no ale to Karmi to wiadomo. Że wielu ludziom się właśnie ciemne piwo kojarzy z bezalkoholowym, a praktycznie nie ma tego na rynku i to jest przykre. No, nie jest źle, nie jest źle, nie, naprawdę, nie oczekujmy cudów. Tu jest to trochę tak zrobione, kurwa, wiecie, lewą ręką do prawej kieszeni, czyli jest za słodkie, <laughs> za pełne, goździkowe z aromatów, czy bananowe, ale ogólnie rzecz biorąc nie jest źle. Wasze zdrowie.